Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Co dobrego wydarzy się jeszcze w grudniu? Patrzymy na energię grudnia i zobaczymy sobie, co jeszcze w grudniu wydarzy się dobrego. Pamiętajcie, że czytanie jest kolektywne, czyli no nie każdy tutaj w tym czytaniu się odnajdzie, ale może popłyną jakieś fajne, dobre wieści, może warto by było czasami wykorzystać te porady, podpowiedzi, wskazówki, które tarot lubi przekazywać. Co dobrego wydarzy się jeszcze w grudniu? Propozycja numer jeden, propozycja numer dwa i numer trzy. Ja zaraz Wam tutaj mm, będziecie mieli na miniaturce filmu wybór, dobrze? Jeszcze raz Wam pokażę. jeden, dwa i to jest trzy. To jest trzy. jeden, dwa i to jest trzy. Co dobrego wydarzy się jeszcze w grudniu? Dobrze. trzy i dwa na boczek i jedyneczka. Wybór osób, które wybrały kartę numer jeden. Co dobrego wydarzy się jeszcze w grudniu? Wypadła, wypadła karta dziewiątki kielichów, czyli na pewno jakieś powody do świętowania, jakaś wdzięczność, radość, miłe towarzystwo, gościna, celebracja, tak? Co u jedyneczek wydarzy się jeszcze? Hmm, no fajnie, to już się dzieje. To już się dzieje u Ciebie nowe początki i zmiany. Duże zmiany, jedyneczko. Bardzo duże zmiany. Mhm. Możesz być osobą, u której życie wywróciło się w ostatnim czasie do góry nogami. Możesz być osobą, która jest po rozstaniu albo w trakcie rozstania, która ym, być może tutaj ym, rozwód się pokazuje, separacja, podział majątku, dorobku, yy, takie coś. I tutaj karty pokazują, jeżeli idzie to w tym kierunku, no to idą do Ciebie zmiany. To, co teraz Ciebie w życiu spotyka w grudniu, może to być dla Ciebie smutne, przytłaczające, wymagające dużo energii, dużo myśli. Nie zawsze te myśli są ładne i słodkie i kolorowe, ale to Ci się opłaci, nie poddawaj się. Ta katastrofa życiowa, ta klęska, która może, każdy z Was może ją porównywać na różne sposoby. Każdy z Was będzie odczuwał te emocje na różne sposoby, ale tutaj karty mówią, że to, co teraz się wydarzyło w Twoim życiu i to, co się cały czas dzieje, a jest to trudne na ten moment, Wychodzi Ci na dobre. Ten nowy początek, ten nowy start w życiu, ta utrata, strata relacji, utrata, strata być może pracy, bo jest tutaj też ten rydwan w przeszkodzie. Mówi o tym, że bez względu na to, co się dzieje, idzie do Ciebie to dobre. I wiecie co? I ja tutaj bardzo mocno poczułam energię do pół roku. To nie tylko grudzień jest nośnikiem dobrych zmian. W grudniu tutaj energia się będzie zmieniać. Być może niektórzy z Was w grudniu pozwolą sobie troszkę jeszcze na tą separację, pozwolą sobie troszkę jeszcze na te pobycie w tym bólu i w tym cierpieniu. I ta transformacja musi przyjść z czasem, ale zobaczcie, rozkładam energię na grudzień, a mi się tu pokazał czas, że do pół roku. Do pół roku Ty przechodzisz jakąś przemianę, odmianę, dużo w Twoim życiu się zmieni, jakaś przeprowadzka, wyprowadzka, zmiana, nowa praca. Niektórzy z Was, jeżeli są po trudnej relacji, mam takie odczucie, mam takie wrażenie, że maksymalnie do pół roku może ktoś na nowo pojawić się w Twoim życiu. Teraz Tobie wydaje się to nie. Ja nie chcę nikogo na oczy widzieć. Ja mam alergię na mężczyzn albo na kobiety. Karty mówią, no, los tu pokazuje co innego. Więc duże zmiany Ci grudzień niesie, bardzo duże zmiany. Nie trzymaj się kurczowo tego cierpienia i bólu. To, żeby w Twoim życiu nastała transformacja, zmiana, musisz temu pomóc. W jaki sposób? Poprzez ósemkę kielichów. Poprzez odpuszczenie, wypuszczenie, uwolnienie, nie trzymanie się kurczowo czegoś, nie narzekanie, nie trzymanie się tych stanów emocjonalnych, depresyjnych, tak? Nie rób sobie tego. Do wielu z Was idzie pomoc, idzie pomoc, wsparcie. W grudniu też karty mi pokazują jakieś pochwały, zadowolenie będzie, ktoś Ciebie doceni, pochwali w jakiś sposób. W grudniu też pokazują mi się spotkania, celebracje i mam wrażenie, że finansowo też jakieś dobre wieści będą do co niektórych z Was płynąć. Tak jakby grudzień jest nośnikiem dużych zmian w życiu. Trzeba tutaj tylko nad tymi wewnętrznymi konfliktami popracować, nad tą energią zagubienia, pogubienia, bo ona się tutaj gdzieś pogubiła. E, przepraszam, pokazała, Ty się po prostu pogubiłaś, jedyneczko. Nie karm tego wewnętrznego krytyka, sabotażysty. No i tutaj, tak jak to wyczułam, tutaj miej taką dobrą intencję. Stwórz w swoim umyśle, w swoim sercu dobrą intencję. Wyobraź sobie, jakich Ty zmian chcesz. I wyobraź sobie, jak te zmiany powinny w Twoim życiu wyglądać i one będą mogły się manifestować. Tak jak powiedziałam, niektórzy być może na własne życzenie będą jeszcze potrzebowali troszeczkę, że tak powiem, pobyć samemu ze sobą, ze swoimi myślami, pozwól sobie na to, to będzie dobre. I co jeszcze dobrego do Ciebie płynie? Co się tutaj jeszcze dobrego wydarzy w grudniu? Jakieś zmiany w domu, dom, rodzina, kwestie mieszkaniowe i w relacjach tutaj, jakieś tutaj zmiany w relacjach. Widzisz, jest tutaj ta prokrastynacja, czyli będą te momenty wycofywania się. No, być może niektórzy będą tego bardziej jeszcze potrzebować, inni natomiast pokazują mi się jako osoby, które złapią apetyt na życie i powiedzą nie, dosyć bycia w wycofaniu, ja chcę się rozwijać, ja chcę się spełniać. Nie pozwól tylko na to, żeby zaszufladkować się w jakiejś mentalności. Wszystkiego pięknego. I dwójeczka. A co u dwójeczki się dobrego wydarzy jeszcze w grudniu? A u dwójeczki grudzień to będzie finansowo dobry czas. U trójeczki tu jakieś, u, przepraszam, u dwójeczki tu jakieś podejmowanie decyzji zawodowo-finansowych. Dwójeczko, u Ciebie idzie, do Ciebie idzie w grudniu praca. Możesz otrzymać wiadomość, że nie jedna praca, a tych prac, tych propozycji prac, tych propozycji zawodowych może być więcej i Ty może będziesz stał na rozdrożu i wybierał, czy wybierała, którą pracę wybrać. Jakieś tu wieści, wiadomości, informacje na temat pracy, zmiany w pracy, na temat finansów. Może być też taka sytuacja, że jakiś stary pracodawca, stare miejsce pracy w jakiś sposób upomni się o Ciebie. Być może dowiesz się, że w starym miejscu zwolniło się miejsce i gdzieś wyrazisz chęć, gotowość do tego, żeby właśnie pod koniec grudnia podjąć jakieś kroki w temacie podjęcia wspólnej współpracy. Bardzo ładnie, dobre finanse. Niektórzy z Was mogą otrzymać wiadomość, że w najbliższym czasie będziecie awansować, że Wasze wynagrodzenie wzrośnie. Ja też widzę, że w grudniu może ktoś odezwać się do Ciebie, kto się naprawdę dawno nie odzywał. Karty mi też pokazują, że wszelkie kłamstwa, półprawdy, niedopowiedzenia będą wychodzić na jaw. Energia wokół Ciebie będzie się oczyszczać. Mhm. Odkryjesz jakąś iluzję. Mhm. Mam też takie wrażenie.
Że będziesz też bardzo mocno pracować nad swoją cierpliwością. U niektórych z Was też będą decyzje podejmowane w temacie nieruchomości, domu, mieszkania. Być może będziecie wystawiać dom, mieszkanie na sprzedaż, być może będziecie interesować się kupnem czegoś innego, bo tutaj się pokazuje taka historia, kupno, zamiana, sprzedaż, interesowanie się tym bardzo mocno. Też mam takie wrażenie, że co dobrego w grudniu idzie do Was. Niektórzy z Was być może podejmą jakąś współpracę z kimś i skorzystają z jakiegoś oczyszczania energetycznego, uzdrawiania. Poczucie własnej wartości będzie bardzo mocno u Was wzrastać. Takie te rozchwianie emocjonalne, czasami zmienność emocjonalna, gdzieś będzie odchodzić na bok, bo Ty za przyczyną takiej pracy nad sobą, wyciszaniem emocji, będziesz nad tym bardzo mocno pracować. Tutaj też coś w rodzinie się będzie zmieniać. Z rodziną coś w tle, z dziećmi, jakaś taka fajna współpraca, polepszenie sytuacji w rodzinie, ale w ogóle wśród, wśród ludzi. Super dogadywanie się z innym człowiekiem. Myślę, że niektórzy z Was też mogą poczuć się zakochani. Zakochani w kimś być może, ale ja tu bardziej czuję zakochani w sobie. I jeszcze sobie dopytamy. Jeżeli tutaj te zmiany pracy miałyby być, to one dopiero będą po grudniu, ale w grudniu dużo informacji będzie na ten temat płynąć. Odrodzę, odradzasz się jak Feniks, duże zmiany, prorocze sny mogą Ci towarzyszyć, fajne wizje. Tylko zwróć uwagę, żeby ten krytyk, sabotażysta gdzieś za bardzo nie zaprzątał Ci głowy. Karty mi też pokazują, niektórzy z Was odkryją sens swojego powołania, niektórzy z Was poczują, będą wiedzieli już, co chcą w życiu robić, nad czym chcą się skupiać, tak? Ale też mam takie wrażenie, że tutaj istotne sprawy będą z domem. Niektórzy z Was coś będą w energii domu odpuszczać. Jeżeli gdzieś tam na domu, przy domu, wokół domu jest jakieś cierpienie, ktoś Cię denerwuje bardzo mocno, coś Ci nie wychodzi z kimś, to tutaj będzie jakieś odpuszczanie w tym temacie. Wszystkiego pięknego. I trójeczka. Co tutaj hmm, dobrego wydarzy się jeszcze w grudniu u Ciebie, trójeczko? Co tutaj dobrego?
Mhm. Trójeczko u Ciebie. Hmm. Nawet jeżeli czujesz, że przechodzisz jakieś trudniejsze momenty w swoim życiu, nawet jeżeli masz wrażenie, że <laughs> dopada Cię jakieś katarzis, że coś w Twoim życiu się wywraca do góry nogami, to karty pokazują, hmm, wszystko będzie układać się pomyślnie. Grudzień to jest taki u Ciebie czas bardzo mocnego oczyszczania. Na każdej płaszczyźnie w Twoim życiu, w każdej dziedzinie Twojego życia coś będzie się oczyszczać. Oczyszczać się będą relacje międzyludzkie, oczyszczać się będą kontakty z drugim człowiekiem, wszelkiego rodzaju współpracę, wiele spraw, starych spraw, które gdzieś ciągną się. W grudniu będzie przychodzić rozwiązanie tego. I to jest dobre, i to jest bardzo dobre. Karty tutaj tylko Ciebie proszą o jedno. Wykorzystuj to, że masz ogromną protekcję od wszechświata, od siły wyższej i proś o pomoc, o wsparcie, a będzie Ci ta pomoc i te wsparcie dane. Jakaś opiekuńcza siła anielska stoi za Tobą i nie pozwala Ci, żeby jakakolwiek Ciebie krzywda spotkała. Więc jeżeli Ty jesteś na takim etapie, że Ty walczysz z kimś o coś, bo tutaj też taka mi się sytuacja pokazała, może walczysz z kimś o coś albo o kogoś walczysz. Może jesteś w trakcie rozwodu, separacji po rozwodzie i może walczysz o dziecko, czy o cokolwiek innego, czy o dobre, swoje własne dobre imię, o swoją godność. No to karty mówią, ta siła przy Tobie jest, proś, a będzie Ci dane te wsparcie jeszcze większe. Nie trać wiary, nadziei, wszystko będzie układać się pomyślnie. Ja tutaj też widzę, że finansowo, zawodowo bardzo ładnie. U niektórych z Was mogą, do niektórych z Was mogą popłynąć propozycje pracy. Do niektórych z Was mogą popłynąć dobre wiadomości na temat pieniędzy, pracy, finansów. Mam też takie wrażenie, nie wiem, być może się mylę, ale jeżeli na przykład masz partnera, męża, jakiegoś mężczyznę przy sobie i on w ostatnim czasie ma problemy finansowe, być może gdzieś z tą pracą nie jest mu po drodze, być może jest w pracy pomijany, czy gdzieś stracił pracę, to karty pokazują, że w grudniu dobre wiadomości przyjdą na temat mężczyzny i tak jakby tutaj coś się wyjaśni z pracą, z kwestiami zawodowo-finansowymi w tle. Ja też widzę, że coś się będzie domykać, zamykać w relacjach z młodymi osobami, być może dzieci, dziecko. Tutaj tak jakby ta emocjonalność gdzieś będzie trochę się zmniejszać, ta porywczość, frustracja. Jeżeli jesteś osobą, która reaguje dość impulsywnie na kogoś w swoim otoczeniu, ktoś cię szybko wyprowadza z równowagi, zazwyczaj to są dzieci, no to tutaj to się będzie zmieniać, tu będzie więcej takiej miłości, zrozumienia, radości. Teraz tak, osoby wolne, single, możecie w grudniu kogoś poznać. Trochę różnica charakterów jest, trochę różnica kulturowa być może.
też być. Być może ta osoba będzie obcokrajowcem albo wyznawcą innej religii, zupełnie z innego kontynentu pochodzić, albo w ogóle będzie miał inne podejście do życia. Może też być jakaś różnica wiekowa, ale tutaj dla osób wolnych, dla singli, gdzieś tam w grudniu jeszcze ta sfera emocjonalno-miłosno-uczuciowa, coś tutaj wzrasta, coś tutaj się zmienia. Niektórzy z Was będą bardzo mocno zastanawiali się nad tym, czy to dobre by było, żeby gdzieś przeprowadzić się, żeby gdzieś wyjechać. A poza tym to tutaj czuję dużo pozytywnych przemyśleń i takiego wzrostu w, w takich swoich emocjach. Będziecie wzrastać emocjonalnie, będziecie tutaj coś w głębi siebie przemieniać, zmieniać w grudniu. Pochwały do Was idą, ktoś Was pochwali, doceni, zauważy, tak? Wielu z Was będzie wyznaczać sobie w grudniu nowe plany, nowe projekty, nowe ścieżki na tej zasadzie. Dobrze, co jeszcze chce być Ci dopowiedziane? Co jeszcze dobrego wydarzy się u Ciebie w grudniu? Myślę, że będziecie wychodzić z jakiegoś deficytu. Jeżeli był brak miłości, to tutaj coś w energii miłości będzie się zmieniać. I tej własnej do siebie, i tej takiej, gdzie drugi człowiek pojawia się nagle w życiu, albo jeżeli jesteś w związku, w relacji, to mam wrażenie, że tutaj coś będzie też wyjaśniać się, ta miłość będzie wzrastać. Mhm, tak jakby doznasz więcej uczucia. Co jeszcze w grudniu się wydarzy fajnego? Mam wrażenie, że niektórzy z Was będą w umiejętny sposób wydawać pieniądze i nie będzie tych strat, a będzie wręcz, powiedziałabym, takie gromadzenie finansów. Wielu z Was poczuje też potrzebę bardzo mocno coś sobie odpuścić. Będziecie odpuszczać kogoś, kto po prostu jest negatywnie nastawiony, kogoś, kto ciągle kąsa. Ale też na płaszczyźnie energetycznej jest jakieś odpuszczanie, uwalnianie jakichś emocji mi się pokazuje. W grudniu też nabierzesz siły i odwagi do działania. Poczujesz się taką nową wersją siebie, nowym ja, nową ja. Zakochany też tutaj pod spodem talii jeszcze pokażę Wam. Zakochany mężczyzna, może drogi panie będziesz zakochany, albo droga pani, jakiś tu zakochany mężczyzna się pojawia. I co jeszcze na koniec? Kończy się ta epoka narzekania, bycia w mentalności ofiary, cierpienia, to się kończy. Kończy się. Uzdrawianie pokazuje się w rodzinie, w rodzie.
Uzdrawianie jakiejś linii rodowej się pokazuje. Może co niektórzy z Was skorzystają z jakiegoś oczyszczenia, uzdrawiania, doenergetyzowania. Może wypracujecie od dłuższego czasu na oczyszczaniu swojego rodu, może jakieś tutaj uwolnienie karmiczne w końcu nastanie, tak? No ten grudzień jest takim mm, czasem, gdzie dużo się będzie u Ciebie zmieniać, ale też mam wrażenie, że jeżeli Ty będziesz potrzebować czasami zatrzymać się, pobyć sam, sama ze sobą, ze swoimi myślami, to też sobie na to pozwól. Wielu z Was poczuje taką potrzebę zmian, wielu z Was odkryje zupełnie inny kierunek w swoim życiu, inne potrzeby. Niektórzy z Was złapią takie coś w sobie, że nagle poczujecie, sens mojego życia jest zupełnie inny niż dotychczas i to będzie dobre. Wszystkiego pięknego Wam życzę. Zwróćcie uwagę na sny, bo one mogą być prorocze. Pozdrawiam.